Siemanko, z tej strony EmDziak i zgodnie z obietnicą przedstawię wam dzisiaj moją teorię. Kim gramy w Poppy Playtime? Wydaje mi się, że już prawie każdy przypina tą rolę Richowi, czyli postaci, która pojawia się na wielu kasetach, mamy bardzo mocno zarysowaną tą postać fabularnie. No i generalnie rzecz biorąc zgadzam się z tym, ale ostatnio natrafiłem na pewien trop postaci, która równie dobrze pasowałaby, ale nie jest to Rich. Więc dzisiaj postaram wam się przedstawić tą teorię, no i dojść do pewnego morału na końcu, który mam nadzieję, że da wam trochę do myślenia. Ale od początku. Przypadkowo trafiłem w ogóle na całą tą teorię ze względu na to, że szukałem nagrań V H S z Poppy Playtime chapteru trzeciego i czwartego, gdzie starałem się ogarnąć dubbing do filmu Rosta, który w najbliższym czasie najpewniej się pojawi. Wpadłem tam na kasetę, gdzie została nagrana rozmowa doktora z Wardenem i było to w momencie, kiedy działo się The Hour of Joy. Doktorze, co się dzieje? Coś jest nie tak!
Rozegrali niezłą rebelię. <laughs> Jestem pod wrażeniem jeden zero zero sześć.
Jak mogło do tego dojść? Istnieją zabezpieczenia awaryjne, środki bezpieczeństwa!
Czy cokolwiek z tego ma teraz znaczenie? To twoje życie jest teraz najważniejsze. Ty masz uprawnienia wykonawcze.
Otwieranie drzwi naraz nie doprowadzi mnie do wyjścia. Nie z tymi rzeczami wszędzie.
Jest pewna rzecz, którą możesz zrobić, Warden. Mogę ci pomóc.
Jak? Jesteś przykuty.
Omnihand. Jeśli mi go dasz, mogę zabrać cię wszędzie. Będę miał kontrolę nad wszystkim. Mogę zamknąć niektóre drzwi, otworzyć inne. Mogę stworzyć ścieżkę prowadzącą prosto do wyjścia.
No nie wiem.
Jaka inna decyzja, prócz tej, wyciągnie cię stąd żywym?
Oddaję ci narzędzie. Po prostu wypuść mnie stąd. Proszę.
Oczywiście, podjąłeś bardzo mądrą decyzję, Warden. Obiecuję, że wyciągnę cię stąd bezpiecznie i bez szwanku.
Cała rozmowa w największym skrócie sprowadza się do tego, że doktor obiecał Wardenowi, że pomoże mu się wydostać stąd żywym, jeżeli odda mu Omnihanda. Omnihanda, którego w chapterze czwartym odbieramy doktorowi, no czyli wiemy, że Warden faktycznie tego Omnihanda mu oddał. Idąc dalej w tym kierunku, każdy już mógłby powiedzieć, że doktor po prostu kłamał i tak naprawdę nigdy go stamtąd nie wypuścił, ale z drugiej strony myślałem o tym w taki sposób, że Rich jest bardzo ważną postacią na kasetach, ale nie pasowało mi to, że to jest główny bohater, no bo My słuchamy samego siebie na kasetach. Co, po dziesięciu latach nie pamiętamy tego, co mówiliśmy? Pasowało mi do tego także e, pamięciówka moja, kiedy pierwszy raz przechodziłem chapter czwarty Poppy Playtime, jak doktor zwracał się do głównego bohatera, że dziwi nam się, że wróciliśmy i zastanawia się, co tak naprawdę sprowadziło nas tutaj z powrotem po tylu latach. No i jednym z powodów wymienił to, że czujemy się winni albo odpowiedzialni za to, co się stało. O, dlatego, dla tego momentu tak naprawdę rewizytuję całą grę.
Ah, and here you are. Just as I expected. It appears you are every bit of the prototype fears. And to think Playtime had someone of such rare quality and never noticed. Funny, but I'm curious.
Ale jestem zaskoczony.
Why come back?
Pasuje to do motywu Wardena, który, że tak powiem, speniał i zwiał stamtąd przy pomocy doktora, oddając tym samym mu dostęp do Omnihanda. No i, że tak powiem, doktor zrobił mu po prostu przysługę, wypuszczając go stamtąd, ale on przez te dziesięć lat w środku niego cały czas budowała się ta wina. Wina tego, że nic nie zrobił, a może coś mógł zrobić, żeby temu zapobiec. I po prostu stamtąd uciekł. I po dziesięciu latach ten Warden po prostu postanowił wrócić. Wyjaśniałoby to też, dlaczego doskonale wiemy, jak funkcjonuje Omnihand, umiemy się nim posługiwać. No i generalnie, że wiele postaci, w tym Mommy Longlegs, bardzo dobrze nas zna, albo missus Delight, która też w sumie mówiła, że pracowaliśmy tutaj i doktor o tym wspomina. Jakby te wszystkie postacie nas bardzo dobrze znały. I wszystko pasowało mi do tej teorii. I wtedy wam napisałem, że mam pewną teorię, czy chcecie ją mieć przedstawioną. Zrobiłem wam ankietę, w której no dziewięćdziesiąt procent z was tak naprawdę stwierdziło, że tak, chcecie usłyszeć tę teorię. No ale ja nadal nie byłem pewny i nie podobała mi się ta niepewność, więc postanowiłem zrobić live'a, gdzie przeszedłem chapter czwarty Poppy Playtime jeszcze raz, cały, by, że tak powiem, znaleźć może więcej dowodów na to lub przypomnieć sobie, czy na pewno nie uroiłem sobie czegoś z tą teorią. No i tu zaczyna się haczyk. Znalazłem wadę na swoją własną teorię, w tym samym miejscu, w którym znalazłem bardzo mocne jej potwierdzenie.
I can't say I remember seeing your face before.
Doktor, zwracając się do nas, mówi, że nas nie kojarzy, nie pamięta nas i nas nie zna. Czyli nie możemy być Wardenem, którego, że tak powiem, wkręcił w to, żeby oddać mu Omnihanda. Myślę, że doktorek nie ma zaników pamięci, jest to bardzo inteligentna postać i na pewno pamiętałaby nas, że to my oddaliśmy mu Omnihanda i raczej ta rozmowa potoczyłaby się w kierunku, że skoro oddałeś mi tego Omnihanda, a ja zwróciłem ci wolność, to teraz jeżeli chcesz odzyskać tego Omnihanda, ja odbiorę ci życie. Morał tej historii jest bardzo prosty. Jeżeli tworzycie jakąś teorię i chcecie przedstawić ją w internecie, Liczcie się z tym, że niekoniecznie macie rację i nawet jeżeli macie jakieś konkretne dowody na to, że wasza teoria ma sens, ostatecznie najlepszym sposobem jest szukać jak najwięcej wad tej teorii, by dowiedzieć się, czy aby na pewno jest prawdziwa. No i ostatecznie tutaj łatwo dojść do wniosku, że moja teoria tego, że Warden jest głównym bohaterem, kompletnie się nie sprawdza, a jest znacznie więcej dowodów na to, że gramy jako Rich. Jeżeli chcecie usłyszeć tą teorię, dlaczego wszyscy uważają, że Rich jest głównym bohaterem, jeżeli mam wam przedstawić całą tą teorię w jednym spójnym filmie, to zostawcie łapeczkę w górę i zostawcie komentarz, czy na pewno chcecie zobaczyć to w moim wykonaniu. Dziękuję wszystkim za obecność, mam nadzieję, że taki film z morałem się podobał. Trzymajcie się, no i cześć! Miłego dnia wszystkim!